Cześć, z tej strony D J Rockandroll, a to kolejna już odsłona Zagrajmy w Call of Duty dwa. Kontynuujemy sobie nasze zmagania w kampanii rosyjskiej.
Let's go! Good luck, comrades.
Tym razem przyjdzie nam przechodzić przez jakieś kanały. W zasadzie nie kanały, tylko jakiś tam rurociąg położony parę metrów, yy, znaczy no, chyba nawet nie parę, tylko kilkadziesiąt metrów nad ziemią. Tymczasem yy, chyba będziemy musieli sobie trochę postrzelać. Przy okazji mieć się na baczności, bo, bo już wiedzą, że jesteśmy w kanale, yy, znaczy się w rurze i no i właśnie, o widzicie, przez, bez trudu kule przelatują przez, o właśnie przez rurociąg, a my nie wiemy, my nie możemy im tego, nie możemy odpowiedzieć, nie mamy jak im odpowiedzieć ogniem. Dobra, tutaj tego, tutaj byśmy spadli. Pomyślałem, że jeszcze tam kogoś wykoszę, ale nikogo w zasięgu wzroku. To tam byli nasi, także dobra. Myślałem, że tamten jeszcze troch, troszeczkę dycha, ten szwab. I dobra, kolejni przed nami. Sobie ich wyrżniemy elegancko. Kurde, tam był jeszcze chyba jeden. Dobra, żeśmy go... E, dobra, tutaj musimy iść, bo tamtędy... Tam już jest koniec rurociągu. E, o właśnie, tych z moździerzy. No to tam te ci, co napieprzają z moździerzy są... E, moździerze są dla nas jakby największym zagrożeniem tutaj. Może czekajcie, tam w oddali było jeszcze kilku, tylko nie mam ich jak tutaj uchwycić. Kurwa, granat! Ja pierdolę.
Dobrze. Także tutaj w kanałach trzeba mieć się bardzo tutaj na, jak najbardziej, e, na baczności. Tym razem miał, mieliśmy szczęście, a tym samym nie miał szczęścia Szwab, który do nas, e, rzucił tenże tutaj granat, jak sami widzieliście. I tutaj, dobra, chyba gdzie myśmy, na, jakiej, na jakąś stację żeśmy dotarli. I naszym zadaniem, zdaje się, będzie odbić tą stację z rąk nieprzyjaciela. Yy, mamy, na razie mamy komplet amunicji do pepeszki, także, yy, na nic nam się ta tutaj amunicja nie przyda, ale za to może nam się przydać, yy, snajperka. Sobie jakoś musimy, no właśnie, żeśmy za jej pomocą ściągnęliśmy, y, tego C K M-istę. Y, Okej, dobra, to sobie teraz, y, może zmienię. Wystrzelam do końca, y, tą drugą pepeszkę. Może. Tu ich jakoś by trzeba było obejść. Okej, dobra. Tu jest kolejna, e, ta S W T czterdzieści, to może sobie tam, jak już, e, wykończymy tamtą drugą pepeszkę, to sobie weźmiemy tego, e, bo tak jak mówiłem, dobrze jest mieć, e, oprócz karabinu maszynowego, dobrze mi-, jest mieć, e, przy sobie, e, też, e, karabin, znaczy no, dobrze jest mieć przy sobie, oprócz karabinu mieć przy sobie strzelbę. E, jednakże tutaj, e, w tej akurat, e, misji, e, właśnie w tej, w tej kampanii, e, co dzieje się, akcja zimą, jest ta, taka właśnie niedogodność, że mm, ci niektórzy Niemcy Mają białe te, białe yy, takie no, takie białe płaszcze, przez co yy, z oddali yy, się wtapiają, wtapiają się w śnieg i po prostu yy, ciężko jest ich dostrzec. Ciężko jest ich dostrzec i, i w odpowiednim momencie oddać do nich strzał, jak się gdzieś tam wychylą. Czy mi się zdaje, czy szwaby się też wdarły do budynku? Nie chciałbym mieć takiej sytuacji, żeby ten, że jak ja sobie gdzieś tam strzelam do nadchodzących, do nadchodzących do nad, oddziałów, a tymczasem zaskakuje mnie ktoś z tyłu, że sobie wchodzi po schodach i no właśnie, i no i wtedy już właściwie jak się dam zaskoczyć, no to już właściwie jestem martwy, bo ich tutaj, tutaj ich kilku zazwyczaj wchodzi. No ja pierdolę, no zajebiście, no nie, no w tym też nie mam, no kurwa, ja to... Jakiego ja mam pecha w życiu, no ja pierdolę, no i jeszcze na dodatek straciłem dwóch towarzyszy, także nie pomogą mi uporać się z tymi tutaj, z tymi tutaj skurwielami, którzy do mnie teraz włażą na górę. Więc będę niestety zdany sam na siebie gra. No, a nie, jeszcze, jeszcze jeden nam się został. Kurde, nie zauważyłem gościa. Kurde, no chyba poległ. Przed chwilą jeszcze był, ale go musieli, musieli go ustrzelić, żeby mi nie podleciał pod lufę. Kurwa mać, znowu bym do swojego trafił, no. Ja pierdolę, bo wtedy muszę zapierdalać od ostatniego checkpointa. Całe szczęście, że, yy, że twórcy byli na tyle łaskawi. Kurde. Bo czasami twórcy gier są tak okrutni, że od początku trzeba cały poziom przechodzić.
Wtedy sobie, jak sobie zmieniłem pepeszkę, to już tam coś się porobiło, że nie mogłem jej w żaden sposób odzyskać, nie mogłem jej w żaden sposób podnieść. Czekajcie, sobie zobaczę, czy któryś tutaj z poległych naszych nie posiada czasem, to sobie podładował troszeczkę. Trzeba tam piechotę jakoś wykosić. No i to wtedy jakoś tam, tak samo jak w poprzednich misjach, yy, trzeba będzie tutaj czołg rozwalić. Trzeba będzie do niego jakoś podbiec i o właśnie, tak jak tak jak yy, nie, mnie ten, tak jak podpowiadała mi intuicja, która okazała się tymczasem niezawodna, że właśnie trzeba podłożyć yy, ten, żeby go zniszczyć, trzeba podłożyć ładunek. Bo czasem yy, ten, czasem trzeba, czasem w misjach jest tak, że trzeba go rozwalić z tego, z bazuki. Skończyła nam się amunicja do pepeszki. To też teraz sobie trochę postrzelamy. Dobrze jest to tutaj strzelać na dystans, bo ten, bo raz, że y, mamy osłonę. O, jest pepeszka, dobra, zajebiście. Y, raz, że możemy się gdzieś ukryć za jakąś osłoną, to oprócz tego jeszcze mamy w miarę, no, dobrą celność. Tak jak mówiłem już tam, nawet nie ja, tylko nasz tam, jeden z naszych kompanów w jednej z poprzednich misji wspominał, że strzelby na większych dystansach są o niebo lepsze od karabinów i pistoletów, które to dobrze sprawdzają się jak ten, jak z bliska, zwłaszcza jak z bliska do nas naparza cały tabun nieprzyjaciela.
Trochę tutaj naszych poległo. Dobra, rzucę im może granat. Tak będzie, myślę, szybciej. Bo zobaczcie, nie mam jak go ściągnąć, tego C K M-istę. On jest tutaj... Dobra, wezmę sobie... Biorę sobie amunicję. Kurwa mać, no! Jeden mnie z zaskoczenia z boku zastrzelił, no. Gdzie my, kurde, właściwie jesteśmy? Jakoś... Aha, dobra, już wiem. Wrzucę mu tam granat. Tak, żeby się nie narażać zbytnio. Kurde, tam był jeszcze jeden. Okej, dobra. Wygląda na to, że czysto na razie. I co teraz? Dobra. Znowu niefortunny zbieg okoliczności. Ale troszeczkę lepsza widoczność, która, jak sami widzieliście, pozwoliła mi na zlikwidowanie tego C K M-isty, ale niestety już, yy, ten, już zaraz natychmiast, yy, pojawił się drugi. Okej, dobra. Tutaj trzeba chyba te jakieś tutaj magazyny są. Jakieś archiwa, nie wiem co to. Chyba jakieś archiwa. Sądząc po tych szufladkach, tak jak, takich jak, y, spotkać można, czy się nie wiem, czy teraz się jeszcze spotyka, ale bo teraz, jak sami widzicie, wszystko się bierze i yy, no, komputeryzuje. Ale do czego zmierzam? Yy, da-, jeszcze do niedawna w bibliotekach można było spotkać takie, takie oto te szufladeczki i tam były wszystkie, wszystkie, y, dostępne te, wszystkie pozycje literaturowe, jakie tylko, y, ten, jakimi dysponuje biblioteka. Także z tym mi to się wa-, skojarzyło. Ale też, y, no, to mogły być jakieś archiwa.
W archiwach czasem ten... Czasami właśnie w takich szufladach są składowane różne dokumenty, czasami w teczkach, na wierzchu, ten, w półkach, ten, no, w teczkach takich, czasami w różnych metalowych kasetkach też są. Dobra, się rozgadałem, a co my tym czasem mamy zrobić, bo tu już widzę yy, czysto dookoła. Więc co my mamy teraz zrobić? Co my mamy teraz zrobić? Przeładuję sobie na wszelki wypadek. A dobra, tu jeszcze były ostatnie niedobitki. Cel osiągnięty. Dołącz do swoich towarzyszy i wszystko coś czuję, że to będzie już koniec misji. Właśnie, gdzie są, gdzie się podzieli moi towarzysze? Gdzie się podzieli? Kurde, zgubiłem się, no. Tutaj nie trudno się zgubić, bo zobaczcie, dookoła wszędzie jakieś budynki, wszędzie śnieg. Wszystko yy, tak samo wygląda, więc, więc zakręcić się w głowie od tego może. I tym oto właśnie sposobem, że właśnie wszystko tak samo wygląda, bardzo łatwo się pogubić, tak jak...
Well done, comrades.
A dobra, dobra, czekajcie.
That should take care of them for now.
Cel osiągnięty, czyli...
No doubt they'll be back in a couple of hours.
Kurde, gdzie oni się podzieli?
Back to the station house. Move!
Dobra, mniejsza z tym. Dobrnęliśmy do końca kolejnej misji. Tymczasem będę się już z wami żegnał. Tak więc trzymajcie się ciepło. Do następnego odcinka. Cześć!